Cześć wszystkim! Witam Was w haulu lumpeksowym z rzeczami dla dzieci. Słuchajcie, ja mieszkam w Irlandii, także te rzeczy w większości jest właśnie zakupionych tutaj, w takich charity shop, second handach, lumpeksy, to wiecie, tam możecie kupić po prostu wszystko. Tutaj, wiecie, i rzeczy do domu, ubrania, buty oczywiście, zabawki, przeróżne rzeczy w sumie. Tylko chyba elektrycznych takich rzeczy nie sprzedają. I słuchajcie, jeszcze będę miała tutaj kilka rzeczy, które kupiłam w Polsce, jak byłam w październiku, także ten haul <laughs> to jest taki dosyć duży, bo no, nazbierało mi się przez większość, przez długi czas. I tak, zaczniemy od, słuchajcie, mam dwójkę dzieci, jedno dwulatka prawie, dziewczynkę i pięciolatka prawie, chłopca. I mam rzeczy, które też kupiłam gdzieś tam w prezencie czy coś, tak? Tak, i mam trochę zabawek i butów, także zobaczycie. I tak, pierwsza rzecz z Nexta, jest to płaszczyk dla mojej małej, to jest 2-3 latka rozmiar z Nexta, to już mówiłam. Te futerko się odpina, także może być taki po prostu klasyczny, może być taki bardziej, nie wiem, jaki elegancki z tym futrem taki może on fajny, bardzo ma fajny taki kolor. Jest, no świetny, w ogóle nie zniszczony, zobaczcie, z tyłu ma takie o spięcie na ten, guziki są piękne, ma kieszenie. Świetnie. Sama bym nosiła. No, oczywiście bez futra. <laughs> Ale jest, no, niezniszczony, podszewka super też. I zaraz wam pokażę metkę. No, 2-3 latka. Kosztowało mnie 4 euro. I tak kolejnych kilka rzeczy to są leginsy, 3 pary. Zobaczcie, takie w kropeczki, w paseczki i w paseczki czerwone. To jest wszystko 2-3 latka. Bardzo fajne, grube, jakość fajna. I do tego były bluzeczki też. To może być jako piżama, może być jako... To chyba nosiła, bo jest tu brudna chyba, jak w Polsce. Byłam, to kupiłam w Polsce w lumpeksie. Fajne mają na rękawkach, widzicie, takie coś. I jeszcze brakuje czerwonej wpaski, ale wiecie co, musiałam ją zostawić po prostu w Polsce i tyle. Bo tak pomyślałam, że i tak będę latem w Polsce, to wiecie, przyda mi się tam. A może była w praniu czy coś. Także o, to jest na 2-3 lata z Nexta. Nie pamiętam, ile zapłaciłam, bo to już było dosyć dawno, ale pamiętam, że to nie było duże pieniądze. Jeansy z Marks & Spencer to są większe, to chyba na 3-4 latka. O, takie. Są w ogóle niezniszczone, słuchajcie. Nic. I są bardzo, bardzo miękkie, także jeżeli znajdę coś fajnego, takiego, wiecie, dobrego jakościowego, to nawet większe biorę. Ja dla swoich dzieci, słuchajcie, mam po jednej parze. No mała ma trochę, ma dwie pary w sumie jeansów, ale też wyrasta z nich teraz, a mój synek ma jedną parę i później wam jedną pokażę, którą większą kupiłam. Także to 1 euro chyba. Tu jeansy, które dałam koleżance dla jej córki, ale już <laughs> wróciły do mnie, bo już są za małe. 2-3 rozmiar z Tesco. Też mają tu ściągacze. A zobaczcie, jakie ciekawe takie. Te są troszkę sztywniejsze, słuchajcie. No, jak mają taki Zobaczcie. I nogaweczki mają takie zakładane. O. 2, 3. O. I też chyba 1 euro. Dresy za euro, to jest rozmiar 2-3 z Dunnes Store, takie różowe z Unicorny. W ogóle nie zniszczone, także dlatego wzięłam. Koszulka z Nexta to już było, słuchajcie, to jest trochę większe, nie wiem, 1 albo 2 euro. Bardzo fajny materiał, one można spiąć, wiecie, rękawy tak zawinąć. Tu też mają, o, bardzo, bardzo fajny materiał. Taki leciutki, wiecie, to teraz właśnie na taką wiosnę, na lato tutaj, nie? Będzie dobre, tylko że to jest większe, to chyba jest, nie wiem czy nie na 3 lata i to jest Nexta, nie wiem czy mówiłam. Tak, 3-4 lata, ale o, jeżeli widzicie, no jak znajdę coś takiego fajnego jakościowo, to biorę też większe, ale nie mam tego <laughs> bardzo dużo. Tu komplet z Nexta też, słuchajcie, za 1 euro. Taka, jak się nazywają te sukienki? Już zapomniałam teraz, o, widzicie? Z takim różowym złotem nawet, o. Taki brudny róż, ona ma kieszenie z tyłu. Nie? Takie na pupie i bluzeczka do niej była biała. Słuchajcie, to jej było, nie wiem czy w ogóle nie było z metką i 1 euro kosztowało, a nawet nie wiem jaki to jest rozmiar, ale pewnie 2-3 lata, tak mi się wydaje. Także słuchajcie, wyszło mi tak, 2-3 lata, wyszło mi po prostu za 50 centów. I chyba to właśnie miało metkę, albo nie miało metki, ale jest jak nowe. Kolejne spodnie dla małej to jest właśnie 2-3 latka z Mothercare. O, takie fajne różowe, też nie za bardzo w sumie zniszczony. Różowy, fajny, o, ten kolor też mi się podoba. Leginsy z Tesco 18-24 miesiące. Takie zwykłe, szare, grafitowe. Pasują w sumie do wszystkiego, nie? Też chyba za euro. Jeżeli Wam nie powiem ceny, to zazwyczaj to kosztowało 1 euro. Zobaczcie, taka bluzeczka to Marsha, taka różowa, ale to jest dla dziewczynki. Ona w nim, ona jest troszkę może jeszcze przyduża, o. Ale to jest H&M, z H&M. Kurtkę z Minnie Mouse to w Polsce kupiłam jeszcze w październiku, właśnie teraz ona dopiero będzie ją nosiła. To jest taka, była jeszcze większa po prostu, nie? 10 chyba złotych kosztowało mnie? Mam dwie sukienki, zobaczcie, ta z Nexta 2 euro chyba kosztowała, to też 2-3 latka. Tak, z Nexta, zobaczcie jaka fajna. Może będziemy na wesele jechać kiedy? Na początku września, także myślę, że może by nałożyła. No śliczna. Widzicie, te sukienki to wiecie, nieznoszone, bo to weź i znosie. Także za ile to miesięcy? 3-4 miesiące to będzie idealny rozmiar. I czerwona sukienka jest z Monsoon. Zobaczcie, jaka piękna. No prześliczna, zobaczcie, kolor jest idealny, świetna. Tylko widzicie, tamta jest bardziej z bawełny, a ta trochę jednak z poliestru. Jeżeli pojedziemy na to wesele, to tam będzie bardzo gorąco, także nie wiem, ale zobaczymy, może Się przybierze. O, śliczna, w ogóle niezniszczona, słuchajcie, za 1 euro. Kolejna kurteczka to jest kurtka z Sinsaya. Kupiłam ją w Polsce, chyba to jest na 80 cm. Kosztowała mnie 15 zł. 15 zł to wtedy był dzień, których, wiecie co, mieli już nową dostawę i także każda jakby była rzecz po 15 zł, ale bardzo mi się podobała i słuchajcie, 15 zł myślę, że za kurtkę to spoko cena nadal. I też wiecie, nic tutaj nie miała żadnych zniszczeń, ani nic. I to jest taki rozmiar, który ona teraz to <laughs> nosi, tą kurtkę. Piżamkę taką z Paw Patrol. O, spodnie i bluzka. Nie pamiętam, za 1 albo za 2 euro. Dżinsy z Zary. 18-24 miesiące. 1 euro chyba kosztowały, takie trochę wytarte na kolanach. Nie wiem, czy tak miało być, czy to po prostu się wytarły komuś. I o. Słuchajcie, one nawet jeszcze są za duże na nią, bo ona taka malutka, drobna jest, także o. Piżamkę chyba wczoraj czy przedwczoraj kupiłam za 2 euro była, ale zobaczcie, jaka jest cudowna. Taka tęczowa. Ja mam jedną dla niej piżamę, to jest 18-24 miesiące z Dunnes Store. Ja mam dla niej jedną taką piżamę właśnie ciepłą w tym rozmiarze, tylko że ona jest już, ja ją dostałam po koleżanki dzieciach i ona chyba po dwójce dzieci, także ona taka sprana, taka brzydka, wiecie, kolor, bo to jasno-różowy, biały, to takie, wiecie, wymemłane. Także tamtą po prostu oddam, a to zobaczcie, jak ślicznie, no nie? Że jej się teraz, wiecie, też podobają takie rzeczy kolorowe. I to też ostatni zakup, sukienka z Nexta. Bardzo mi się podoba kolor. Idealna teraz będzie właśnie na wiosnę, bo jest taki cienki materiał. I no kolory, słuchajcie, no jak nie. Wiosenne przecież. <laughs> No, także 2 euro kosztowała. Buty kozaczki to jest rozmiar 24. 3 euro kosztowały, takie wiecie, nie są zniszczone. O, zobaczcie. Sandałki to są z Tesco, te FNF. Zobaczcie, jakie motylki. Śliczne są, prześliczne. O, takie to wygląda. I rozmiar jest, słuchajcie, 22, także to jest taki jej rozmiar teraz. Także myślę, że na lato będą idealne. I ona ma jedne takie sportowe z Adidasa, je kupiłam. I widzicie, będzie miała jedne takie eleganckie. I te buciki takie do sukienki, nie pamiętam, czy je pokazywałam kiedyś, czy nie. 1 euro też mnie kosztowały. O, takie fajne, złote. Z Nexta. I to dla mojej małej było wszystko. A teraz Wam pokażę kilka książek. Taka książka na przykład to jest, słuchajcie, to taka trochę religijna. I co tu macie na przykład? O, pokażę wam. Tutaj są pytania i znajdujecie jakieś tam rzeczy, na przykład co tu jest napisane. Poczekajcie. Going fishing. Aha, tutaj widzicie, pokazujecie na przykład, co to jest pelikan. I dziecko wam musi znaleźć, gdzie jest ten pelikan na tej stronie na przykład, nie? I tam książka z Binga. Słuchajcie, te książki to jak weźmiecie 3 na przykład za 2 euro albo 50 centów. O, i takie to bardzo lubimy ją czytać, tą z Binga. Jest taka ciekawa. O. Oczywiście Psi Patrol musi być. O.
Też czytane tu są 3 historyjki. Peppa Pig, tu chyba jakiś gryl się zapalił, tak? <laughs> Dla małej. I w sumie młody też czyta. Tu ostatni zakup, ta bardzo fajna, słuchajcie, bo ona tak się tu otwiera. Kto jest przyjacielem George'a chyba? Nie, jakoś coś tam było takiego, kto jest przyjacielem. Na przykład tutaj macie krokodyla schowanego, takie się odkrywa po prostu. O, tutaj Daddy Pig siedzi. I PJ Masks, bo ostatnio mój syn też PJ Mask, PJ Mask, także PJ Mask. Mamy książkę, tam jakieś, o, historię też czytaliśmy, autobusy ukradli, tak? I tu Psi Patrol, słuchajcie, to był taki zestaw zrobiony z tych książek, także macie dwa psiaki, Chase i co to jest? Sky? Takie, widzicie, dosyć spoko wielkości. I to kosztowało mnie z tą książką razem 6 euro, czyli no, myślę, że spoko cena. I tu są książeczki, nie wiem, 12 książeczek i słuchajcie, one są takie bardziej do nauki, nie czytania, ale właśnie języka trochę bardziej, bo tu macie na przykład, co to jest, macie podwójne O, to jako U czytacie i macie tam w tym na przykład Sky keeps her cool, she zooms over in her helicopter. Takie wiecie, no, krótkie wierszyki, ale skupiają się właśnie na jakichś specyficznych dźwiękach. O, takie na przykład tu macie szy, szy, no to nie wiem, szok czy co tam. I tam jest bardzo dużo słów użytych właśnie z tymi wyrazów, z tymi dźwiękami. 3, chocolate, 3 znowu tutaj jest. O, także 12 takich książeczek. Teraz tak, dla mojej siostrzenicy, słuchajcie, znalazłam taki sweterek. On jest akurat z Primarka, jest dosyć duży w sumie, ale myślę, że jej się spodoba. Taki, wiecie, ciekawy dla takich nastolatek już. To jest 13-14 w sumie, także no w sumie się nie dziwię, że jest za duży, bo ona ma chyba albo 10, albo 11 lat, ale to nic. Spodobał mi się, 1 euro kosztował, także spoko. Piżamę też dla niej, ta piżama jest z Tesco, długie spodnie, takie wiecie, w centki i bluzka. O, też z długim, niezniszczony w ogóle, dlatego wzięłam. I kolejna piżama, ta jest jeden rozmiar większa, też jest Tesco, ale zobaczcie, fajna takie serduszka, no, śliczne. O, i też jest z długim rękawem, długa bluzka. O. I teraz rzeczy dla mojego synka, tak szybko staramy się. To jest Primarka, to ja mu kupiłam na, wiecie, na Boże Narodzenie, nosił, a teraz po prostu nosi jako piżamę tą bluzę i tyle, 5-6 lat. Tu mamy jedne dżinsy, to jest trochę większy rozmiar, 116 w sumie dla niego, ale on jeszcze nosi te na 110 i no, z H&M-u, o, takie spodnie, nie wiem.
Nie są chyba jakieś zniszczone. Troszkę sztywniejsze niż te, co on ma. On ma bardziej ze streczem, ale wiecie, one tutaj się też ściągają na te gumki. Słuchajcie, nie pamiętam ile, to wiecie, po może ze 2 euro, może w ogóle 1 euro, także spodenki takie za 50 centów. Słuchajcie, jak nowe. Bluzka za euro to jest z tej firmy Name It, taka właśnie, jemu właśnie brakowało takich bluzek z długim rękawem. Ta bluzeczka to jest z Nexta, ona jest troszkę większa, też chyba, też pewnie za 1 euro. Ta bluza z Nexta, ona jest z kapturem, ma taka zielona jakby, szarawo-zielona i z takimi właśnie plamami. Tutaj bluza z Nexta też, o, taka szara, bez kaptura. Kurtka taka właśnie przejściowa, ona jest, widzicie, School Club, 116 cm. Dobry kolor, bardzo go widać, nie ucieknie mi, taka z monsterem, z jakimś potworkiem. Kupiona w Polsce też na lumpeksach, nie pamiętam ile kosztowała, z 10 zł. I tu kolejna taka kurtka, nie wiem jak one się nazywają, softshell? Nawet nie pamiętam z jakiej to firmy było. Czekajcie, aha, Topolino. Nie wiem czy to będzie widać. Ta jest troszkę mu za duża, tamto trochę podwijamy rękawy i inaczej wygląda, a to jej się nie da podwinąć, ale to nic, będzie na po prostu po lecie. O, fajne kolory, co? Też ma kaptur, o taki. Też w Polsce kupiona, chyba też za 10. Proszę, koszula z Nexta za 1 euro. Jest troszkę jeszcze przyduża. Mój mąż kiedyś taką miał też, wiecie? Look sharp, o proszę. Także o, świetna, jak nowa. Bluza z Gapa taka, też 1 euro chyba kosztowała. Mój mąż ma taką samą, także wiecie, mogą tak samo się ubrać. Sweterek z H&M-u. To jest rozmiar teraz troszkę większy, 122, widzicie, on ma teraz 110 cm, nosi niektóre rzeczy na 116, także ten jeszcze jest przydługi po prostu. Ale słuchajcie, w super stanie, taki cienki sweterek. Za 1 euro też chyba. Tu są takie spodnie, które właśnie oni w szkole na WF noszą. Takie, widzicie, granatowe. No, sportowe po prostu, o. Za 2 euro je kupiłam. Takie dosyć cienkie. Sweterek z Gapa to jest 120 cm, słuchajcie, też jak nowy. No troszkę za duży jeszcze, on jest odłożony, nie? Czeka na jego kolej, ale super jakość, świetny jest. Gap. I tu bluza, słuchajcie, jest większa, ale super jakościowo. To jest Jack and Jones. W ogóle, wiecie co, niezniszczona. I teraz jak ją dotykam, to taka fajna, miękka. Z kapturem. No i ona większa, także ona jeszcze musi poczekać. Za 1 euro. I zostało mi jeszcze tylko kilka zabawek. I tak, tu macie PJ Masks, to Gecko z pojazdem. I Owlet, tak? O, także brakuje, mam niebieski pojazd, ale nie mamy ludzika, także szukam ludzika jeszcze jak coś. Wcześniej bawił się bardziej Paw Patrol, także kiedyś już mu kupiłam taką helikopter ze Sky. O, też spoko. On coś tu mu brakuje, wiecie, ale on tam nie wie, że to powinno być, także Bawić się bawi. I zobaczcie, taki zestaw za 5 euro. To są drewniane zabawki. No wiecie, tam trochę plastiku, coś tam też, ta zjeżdżalnia, zjazd ten jest. To są z firmy Brio. Nie wiem, czy to widać, gdzie to jest napisane. No, ale za 5 euro nic tu nie było, nic nie brakowało, nie zniszczone, także słuchajcie, spoko. Taki parking, o. I tu już ostatni zestaw. Takie lotnisko, samolot. Mój synek uwielbia samoloty. O, też za 5 euro. Z tej firmy Brio. I tutaj widzicie, jest w zestawie taki samolot na kółkach, drewniano taki plastikowy pomieszany. Macie dwa ludziki. O, tu jest kapitan. O, i oni tu sobie siedzą i na przykład jeszcze też są właśnie tory i jest pociąg, który jest na baterię i on normalnie jeździ. Dajcie mi znać w komentarzu na dole, czy wy też kupujecie w lumpeksach dla swoich dzieci. I tyle na dzisiaj, to by było wszystko z dziecięcych rzeczy. Zapraszam Was do subskrypcji, polubcie film i do następnego. Pa!